Lekcja pod tytułem.
Witam, z tej strony Mierczak Gacierewicz. Dzisiaj omówimy budowę broni, ale nie tej broni, ponieważ bezpieczeństwo przede wszystkim, tak. Prawdziwych spluw nie pokazujemy, dlatego omówimy sobie budowę repliki ABSG Air Bubble Shotgun, w skrócie. Tak, jest to elektryk. To nie ma znaczenia, jest zasilany na 3 baterie AA, 1,5 V. Magazynek jest taki, można go zmienić i zastąpić innym. Jest to bardzo wydajny magazynek, ponieważ starcza on na około, czy ja wiem, 5 minut ciągłego strzelania, więc to jest naprawdę dużo. Bardzo pojemny magazynek. Dobry projektant to robił. Tutaj mamy, tu lufę mamy, tu. Jak widać, jest taka dosyć krótka, ponieważ nie potrzeba większej, żeby broń miała zaoszczędzone miejsce. Tutaj mamy, o tutaj, tu, nad lufą lekko mamy wskaźnik laserowy, zaraz pokażę. Tutaj mamy szczerbatkę i możliwość na zamontowanie dodatkowe akcesoria. To nie jest jak pod spodem, bo widać, że tutaj nie da się po prostu tego zrobić tak. <clears throat> I budowa tego teraz. Omówmy sobie budowę tego. Tutaj idzie rurka z tego. Tu jest takie coś, co się kręci. Jeszcze to zaraz przedstawię. Widać, kręci się. Powyżej mamy tutaj chyba silnik, który powoduje to całe, że ten mechanizm działa, tak? Tutaj za to to służy do wtłaczania powietrza. Widać, się to kręci.
Jest to robione na zasadzie takiej, że to pompuje to. Tutaj to jakby wypluwa do samej lufy i z nad lufy to jest po prostu spuszczane lekko. Cała woda, która zostaje niewykorzystana, cała amunicja niewykorzystana zlatuje tutaj z powrotem do tego magazynka, więc to jest bardzo oszczędne. Jest to również przylutowane takie RGB. No i to chyba tyle. Tak wygląda budowa broni ABSG. Jest to bardzo wydajna konstrukcja. Tania przede wszystkim to jest. Ja może pokażę nawet, jak sobie radzi. Jak widać, ma tylko tryb autofire i no 10 strzałów na sekundę to jest naprawdę dobry wynik. Niestety zasięg jest trochę wadliwy, no ale nie jest źle. Takim to można zabić zdecydowanie. Jak się komuś pierdolnie w łeb. Albo da się wypić to. Tak więc tyle.